Cześć, dzień dobry. Dziś o pętlach energetycznych. Na iPhone'ie jest tak, że i na wielu aparatach jest tak, że możesz zrobić zdjęcie, które przez moment ma w sobie ruch. I kiedy zobaczysz je w pętli czasu, to właściwie ten minimalny mikroruch powtarza się w nieskończoność. GIF. I hmm, jest to trochę niepokojące, ale z drugiej strony warto sobie uświadomić, że my wszyscy mamy w sobie niezliczoną ilość takich gifów, takich pętli czasu, które są niczym innym jak pewnymi nawykami z dzieciństwa, w których cały czas funkcjonujemy i które nam systematycznie podstawiają nogę. I przewracamy się, i tu mam na myśli nasze samopoczucie, samopoczucie emocjonalne, samopoczucie mentalne, ale również ciało. Przyszedł do mnie mężczyzna, który wyjechał z narzeczoną do Paryża. Miała to być wspaniała wyprawa, w związku z tym, że mają się niedługo pobrać. Paryż, idealne miejsce. No ale kilka dni majówkowych okazało się w rezultacie dość nieprzyjemne, a nawet traumatyczne. Okazało się, że para nie mogła się w ogóle dogadać, ani co zwiedzają, ani gdzie jedzą, ani kiedy jedzą, ani kiedy odpoczywają, kiedy kładą się spać. W jaki sposób ten Paryż to zwiększył te wszystkie problemy. Oczywiście nie była to ich pierwsza podróż, wyjeżdżali już nie raz ze sobą, ale akurat tym razem na majówce w Paryżu pokazało się to w jakimś takim większym obrazie niż normalnie. Zapytałam o to, czy mógłby się cofnąć do jednej sekundy, w trakcie której przydarza się coś niemiłego i od tej sekundy zaczniemy pracę. I zdecydował, że będzie to łóżko i jego pobudka. I powiedział: jestem tuż przed wybudzeniem, otwieram jedno oko i co? I mówi, i oczekuję, że za chwilę będzie źle, że coś źle powiem, coś źle zrobię. Właściwie jestem pewien, że moja partnerka będzie w złym nastroju, coś jej będzie dolegać, będzie o coś na mnie zła. Ja już oczekuję burzy, mimo że jeszcze nic się nie wydarzyło. Zapytałam, hmm, czy jesteś mężczyzną oczekującym burzy w takim razie w życiu? Jak często zdarza ci się takie oczekiwanie burzy? A w pracy jak masz? Jesteś pełen optymizmu? Czy też masz tak, że zastanawiasz się, co za chwilę pierdyknie z wielkim hukiem?
No i jak zaczęliśmy się przyglądać temu, jak reaguje i czego oczekuje ten mężczyzna w różnych obszarach swojego życia, to okazało się, że w zdrowiu oczekuje, co za chwilę pójdzie w dół. W pracy boi się, co zrobią ludzie, boi się, co może się zawalić, boi się przyszłości, boi się teraźniejszości, ze strachem myśli o przeszłości. W relacji już wiemy, że otwiera jedno oko i boi się burzy, która za chwilę musi nadejść, bo zawsze nadchodzi. I był to taki moment, w którym mężczyzna zdał sobie sprawę z tego, że właściwie tak, jest mężczyzną oczekującym i wypatrującym burzy, bo całe jego życie w taki sposób się przedstawia. Ale skąd to się wzięło? Już wiemy, że tak jest, już wiemy, że ma pewien nawyk, nawyk energetyczny, który determinuje jego samopoczucie w wielu obszarach życia. Skąd się to wzięło? Poprosiłam, żeby znowu zamknął oczy i żebyśmy na chwileczkę weszli jeszcze raz w ten moment, kiedy otwiera to jedno oko i przystępuje do dnia swojego codziennego. Kiedy otworzył to jedno oko, poprosiłam, żeby się rozejrzał wokół i powiedział, co widzi. Okazuje się, że jak tylko otwiera oczy rano, widzi, jak z półotwartych drzwi w jego kierunku wydobywają się czarne tumany mgły. Burza. Na niebie czarne tumany zwiastują burzę. W jego życiu czarna mgła zwiastowała turbulencję. Zastopowałam pracę i zapytałam, czy potrafiłby wyjść z siebie świadomością i stanąć obok i zobaczyć, kto leży w łóżku i kto właśnie otwiera oczy. Wyszedł, spojrzał na łóżko i powiedział: to ja, kiedy miałem pięć lat. To ja leżę w tym łóżku i ja jako pięciolatek patrzę na zbliżającą się burzę. Co się okazało? Okazało się, że przez wpół otwarte drzwi wchodziły kłótnie rodziców, wchodziła agresja ojca, wchodziły wieczne krzyki, wieczne niezadowolenie, wieczna burza. I właściwie chłopiec, budząc się rano, otwierając oczy, był już na nią przygotowany, bo była nieodłącznym elementem jego krajobrazu energetycznego. I to, co się stało w Paryżu trzydzieści kilka lat później, Wcale nie jest na temat Paryża i wcale nie jest na temat partnerki i wcale nie jest na temat kawy, jakości obiadu, czy tego, o której i do jakiego muzeum pójdziemy. Nie. To jest pętla energetyczna. To jest taka forma, tak jak na babkę wielkanocną i zawsze to ciasto wyłazi w takich, a nie innych rowkach i takiej, a nie innej wielkości. Tak pętle energetyczne są naszymi foremkami, które odciskają na nas taki wzór, który potem gramy, zaprojektowani przez szereg lat, a niektórzy aż do śmierci. Czy one nam służą, te pętle energetyczne? Kompletnie nie. Nie zdajemy sobie z nich sprawy, nie rozumiemy, że ugrzęźliśmy jak w lasie, jak zdjęcia, gify, pętli czasu i cały czas odgrywamy coś, co wlazło w nasze komórki dawno, dawno temu, co nam w ogóle nie służy, nie podobało nam się. Strach, lęk, niepewność, bezradność. To jest uświadomienie, jak to wygląda na poziomie energetycznym i uświadomienie, że jest to moja pętla energetyczna. To jest twór, w którym cały czas funkcjonuje. Inne osoby, inne łóżka, inne pościele, ale tumany czarnej energii nadal rządzą moim życiem. Codziennie rano zbliżają się do mnie, trują mnie i każą mi oczekiwać burzy na wszystkich frontach. Co można z tym zrobić? Oczywiście wrócić do pierwszej pętli, kiedy się zawiązywała. Do łóżka, do dziecka, do mgły, która weszła w dziecko, zadusiła je kilkakrotnie. I oczywiście w eksploracji energii jest tak, że ta energia nas dusi. Problem polega na tym, żeby nie stawiać oporu, tylko żeby się zgodzić na to, co się dzieje. I mały chłopczyk, ale tu już ze świadomością mężczyzny, wyszykowany na ból, na śmierć, pozwolił czarnemu dymowi rozlać się po całym ciele, rozlać się po wszystkich komórkach, przeżyć to zaduszenie, ale nie kulić się, nie kurczyć się, tylko rozprężać się, mimo tego, że jest groźnie i w ten sposób odczarowywać zaklęcie. Bo zaklęcia, pętle energetyczne to nic innego jak nasze przykurcze energetyczne. Lęk, który nas kurczy i ten skurcz energetyczny zostaje zupełnie tak, jak zostaje skurcz w ciele.
I co ciekawe, te skurcze energetyczne, te pętle energetyczne bardzo często przenoszą się na ciało w postaci kłopotów z biodrami, w postaci kłopotów z kręgosłupem, ponieważ one, te przykurcze energetyczne, jeden do jednego po jakimś czasie przenoszą się w komórki ciała. Poziom energetyczny rządzi, jest tak silny, że nieuświadomiony ma wpływ na to, jak myślimy, co czujemy, na nasze emocje, na naszą biochemię i na nasze ciało. Wcześniej czy później przy takich pętlach energetycznych nasze ciało da znak, że jest jakiś przykurcz energetyczny. I tym razem rozkurczaliśmy się. Chłopiec w łóżku był rozprężony, kiedy czarna mgła go dusiła, kiedy umierał, a tak naprawdę wcale nie umierał, tylko rozkurczał się i zmieniał swoje zapisy w matrycy energetycznej. To brzmi trochę dziwnie, ale za każdym twoim bólem kręgosłupa, za każdym twoim sztucznym biodrem, za każdym twoim skurczem w jelitach jest pętla energetyczna. Daję słowo. Naoglądałam się ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. One są do znalezienia, chociaż jest to koronkowa praca, są do rozbrojenia, chociaż wymagają odwagi, ale to są wszystko procesy, które tak naprawdę są do odczarowania przez naszą świadomość, przez rozwijanie świadomości. Ba, one na nas wszystkie czekają. Chcesz być zdrowsza, chcesz być bardziej elastyczna, chcesz być pogodniejsza, chcesz się cieszyć życiem? Rozbrój swoje pętle energetyczne, które na ciebie czekają. Wpuszczenie tej mgły w ciało oczywiście przywołuje w końcu wielkie transformujące światło, które detoksykuje wspomnienia, detoksykuje całą energię w nas. To wspomnienie zostaje skorygowane dosłownie. My mamy taką moc. Nasza świadomość ma taką niewiarygodną moc, że może skorygować każdy lęk zaklęty w naszych komórkach. Może skorygować każdą pętlę energetyczną. Może odczynić każde takie zaklęcie energetyczne, które położył na nas lęk z czasów, kiedy byliśmy mali i bezbronni, a teraz cały czas to odgrywamy. Ciekawe, prawda? Mnie pętle energetyczne fascynują i w głowie mi się nie chce pomieścić, że właściwie wszystko, co nam przeszkadza, ma swoją genezę i że ona jest do odnalezienia poprzez ciało, poprzez myśli, poprzez samopoczucie i że my właściwie one się pokazują, te pętle energetyczne, kilkadziesiąt razy w ciągu dnia, tylko my mamy tak uśpioną świadomość, że w ogóle nie zdajemy sobie z tego sprawy. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do swego złego samopoczucia, do jakiegoś łamania w kościach, do jakichś przykurczy w ciele, w energii, w myślach, w emocjach, że w ogóle nie reagujemy albo idziemy pod nóż chirurga.
Albo zgadzamy się na chorobę, albo po prostu coś z tą chorobą konwencjonalnie robimy, a tymczasem pięć pięter w dół, przebijając jeszcze muł, takie kwiatki, takie informacje, takie wspomnienia. Genezy naszych pętl energetycznych, naszych gifów, naszych utknięć, naszych blokad. Dziękuję za dziś, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!